Fundusz zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook.pl.
Polecam. Leszek Szymowski.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania widzów. Pewnie zdążę tylko na jedno, może na dwa. Pierwsze jest następujące. Czy Polska ma jeszcze szansę stać się kiedyś krajem suwerennym? Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania i właśnie zadawania pytań, bo teraz kilka kolejnych programów <laughs> będzie odpowiedzią na Państwa pytania. No i tak, czy Polska ma jeszcze szansę stać się kiedyś krajem suwerennym? To pytanie powraca. Ja już kiedyś, o ile dobrze pamiętam, na takie pytanie lub podobne pytanie odpowiadałem. No i tak, po pierwsze, oczywiście Polska nie jest krajem suwerennym ani niepodległym. I jak śpiewają Boże coś Polskę, to ja zawsze jestem zdziwiony, zaszokowany i to mnie boli, jak śpiewają Ojczyznę wolną pobłogosław Panie i takie słowa mi przez gardło nie przejdą. Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie, śpiewam sobie ja. No i teraz tej suwerenności myśmy, czy niepodległości nigdy nie odzyskaliśmy, no bo w 89, znaczy ja byłem działaczem jedynej w zasadzie opozycji niepodległościowej za komuny, czyli Konfederacji Polski Niepodległej, tej tak zwanej pierwszej Konfederacji. Ona mówiła o niepodległości, natomiast pozostałe formacje mówiły raczej mówiły o finlandyzacji Polski. Nie mówiły o tym, że żeby oddzielić się, uniezależnić się od Rosji. I w 89 to oddzielenie nie nastąpiło, dlatego że przecież Polska po 89, państwo polskie po 1989 stanowiło ciągłość PRL-u w sensie prawnym i w sensie strukturalnym, te same instytucje, i w sensie personalnym. Ci sami ludzie. Do dzisiaj to widać w sądach, ale nie tylko w sądach, w służbach specjalnych, w różnych instytucjach i chociaż tamte pokolenia, które żyły, służyły PRL-u, żyły za PRL-u i służyły PRL-u, już chyba odeszły, chociaż może nie do końca, ale ci, co przyszli na ich miejsce, to są ich ludzie w znacznej mierze, prawda? I nie tylko w instytucjach typu sądy czy służby specjalne, ale na przykład na uniwersytetach. No, że marksiści się przechrzcili W heglistów niedaleko odeszli albo w jakichś innych podobnych, a później no, dobierali sobie uczniów w ten sposób, że to wciąż była ciągłość. No i było też, jakby ciągnęła się sytuacja długów, prawda? To Leszek Moczulski, szef Konfederacji, szef KPN, jakby spowodował jedną wypowiedzią to, że KPN przestało być lubiane przez Wolną Europę i Wolna Europa nie udzielała informacji, czy w bardzo ograniczony sposób udzielała niekiedy informacje o aresztowaniach członków KPN, bo przyjechał jakiś zachodni dziennikarz do Moczulskiego i zadał mu kilka pytań. Jedno było najważniejsze: czy będziecie spłacać długi komunistów? Na co Moczulski odpowiedział: absolutnie nie. Komuniści zaciągnęli te długi, żeby Polskę zniewalać. PRL to nie jest państwo polskie, to jest narzucone przez Rosję sowiecką struktury, nie zamierzamy spłacać. No i a Zachodowi chodziło o to, żeby, jaka Polska by nie była, żeby te długi spłacić. Więc KPN był odsuwany na bok. No i Polska spłacała przez całe dziesiątki lat długi komunistów, co no, miało wpływ na nasz stan nie tylko gospodarczy. I wszystko wskazuje na to, znaczy wszystko, to można powiedzieć, że to jest pewnik, prawda, że przy okrągłym stole, czy wcześniej nawet przed okrągłym stołem ustalono, że płynnie władzę Rosji nad Polską przekaże się władzy zachodnich koncernów, Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. Więc takiego momentu suwerenności i niepodległości nie było, natomiast była względna wolność przez jakiś czas i śrubę dokręcano. No i teraz pytanie, czy będąc takim państwem, które funkcjonuje trochę jak kolonia, trochę jak Księstwo Warszawskie, czy my mamy szansę z tego wyjść? I odpowiedź oczywiście, zawsze taka szansa jest. I tylko potrzebne są do tego no, kilka czynników. No, po pierwsze, determinacja społeczeństwa, prawda, które by chciało oderwać się od Unii. I tutaj widać coraz więcej takich znaków Które powinien zauważyć każdy Polak, że no, nasza swoboda polityczna i gospodarcza jest z roku na rok, z miesiąca na miesiąc, z dnia na dzień ograniczona. Ale gdyby była determinacja społeczna, to jest pierwszy czynnik wyjścia, uzyskania niepodległości. Gdyby byli ludzie, którzy mogliby stanąć, reprezentować to społeczeństwo, mężowie stanu, no to by się to udało. No ale niestety, a mężów stanu brakuje jak na lekarstwo. Wszyscy zakładają, że trzeba się słuchać obcych. Bardzo wielu myśli tak, jak myślała część elit w trakcie zaborów, znaczy bezpośrednio przed zaborami, no, że Polska nie ma szansy żadnej na niepodległość i że nie potrafi sama sobą rządzić, że lepiej nami będą rządzić obcy. Jedni uważali, że Niemcy, inni uważali, że Francuzi, Austria, jeszcze inni uważali, że Rosjanie. Dzisiaj takim no, świetnym przykładem tego jest Platforma Obywatelska, która uważa, że w Polsce byłby porządek, gdyby rządzili nami Niemcy czy Unia Europejska, to na jedno wychodzi. I taki brak wiary w możliwości uzyskania niepodległości, suwerenności, w sens uzyskania niepodległości, suwerenności jest czymś charakterystycznym dla większości, zdecydowanej większości naszych polityków. No i taki brak wiary też tkwi w znacznej części społeczeństwa, jeżeli nie większości społeczeństwa. I to jest największa przeszkoda. Udałoby nam się. Mamy wiele warunków, które pozwoliłyby nam funkcjonować tutaj w środku Europy jako państwu niepodległemu, prawda? Bo z jednej strony to, co było naszą potęgą i przestaje być naszą potęgą, rolnictwo, prawda? Moglibyśmy wyżywić całą Europę zdrową żywnością. Z drugiej strony Niemcy i Francja zmierzają wciąż do połączenia się z Rosją w jeden wspólny europejski dom, co Amerykanom się bardzo nie podoba, bo to by Amerykanów zepchnęło na margines. I Amerykanom bardzo zależy, żeby był kordon sanitarny Ukraina-Polska.
I Polska mogłaby pełnić funkcję takiego kordonu, nie tracąc niepodległości, czy właśnie zyskując niepodległość. Tutaj sytuacja geopolityczna przypomina okres międzywojenny, początek okresu międzywojennego. Mówi się, że odzyskaliśmy niepodległość w XVIII i w późniejszych latach, płacąc za to własną krwią. Płaciliśmy własną krwią, ale za to, że w ramach Polski znalazły się pewne tereny, prawda, te wszystkie powstania wielkopolskie, śląskie i tak dalej. Natomiast samą niepodległość otrzymaliśmy w prezencie od Niemców z egoistycznych powodów. Niemcy chcieli kordon pomiędzy Rosją sowiecką a Niemcami, czyli Polskę niepodległą, bo byli osłabieni pierwszą wojną światową i wiedzieli, że prędzej czy później Rosjanie pójdą na zachód. No i jak Polska uzyskała niepodległość, to Rosjanie, żeby dojść do Niemiec, musieli przejść przez Polskę i Niemcy sobie leżeli, pili piwo, palili cygara, a myśmy walczyli za nich również, bo oczywiście walczyliśmy za siebie. I teraz sytuacja jest podobna, z tym, że nie chodzi o Niemców, którzy, tak jak mówiłem, raczej są prorosyjscy i są coraz bardziej prorosyjscy, natomiast chodzi o Amerykanów, którzy by tutaj nas wspierali bez konieczności nawet zabierania nam niepodległości, bylebyśmy ten kordon stanowili. Więc pewne warunki do tego są, brakuje tylko czegoś w nas. Ja jestem zawsze optymistą. Mickiewicz jaki był, taki był, a różny był, ale miał przebłyski geniuszu i niekiedy widział bardzo wyraźnie, najwyraźniej różne polskie sprawy i polską przyszłość. I to jego stwierdzenie, że nasz naród jest jak lawa, dosłownie nie zacytuję, z wierzchu brudna i plugawa, w środku ogień płonie i ten ogień może wybuchnąć w każdym momencie. Ja się pod tym podpisuję, prawda? To historia pokazuje, że wielu wrogów Polski już było głęboko przekonanych, że tą Polskę stłamsili, wdeptali w ziemię, rzucili na kolana, że już jej nie ma, nie będzie, a ona się odradzała i ja wierzę w to, że ten ogień gdzieś tam w dalszym ciągu płonie i trzeba jakiegoś momentu, żeby ta lawa gorąca, paląca się wytrysła, żeby ten ogień zapłonął. Także wszystko jest możliwe. Na koniec jeszcze tylko jedna taka kwestia, prawda? Jest taka nieduża, ale bardzo ważna, niedoceniana książeczka wielkiego katolickiego filozofa i teologa Josepha Piepera, Niemca, Historia i nadzieja, w której on napisał, że wszystko, że nie ma takich mechanizmów historycznych, że możemy coś przewidzieć, że coś z czegoś musi wynikać, dlatego że wszystko zależy od ludzkiej woli, od ludzkich decyzji, od woli i decyzji jednostek. Także wystarczy, że pojawi się kilka jednostek, i którzy będą wiedzieli, o co chodzi, będą zdeterminowani i oni mogą całe społeczeństwo, cały naród pociągnąć za sobą, albo po prostu zmienić historię w taki sposób, że powstaną sprzyjające warunki do tego, żeby Polska była suwerennym i niepodległym krajem. Dziękuję bardzo.